Splot dziejowych wydarzeń przyniósł Polakom szansę odbudowania własnego państwa po wieku niewoli. Mieli się znów połączyć, uporać z biedą i powojennymi ruinami, ugasić pożogę na granicach, a wreszcie pokonać czerwonego barbarzyńcę u bram stolicy. 100 lat temu ocalili ojczyznę.
Dobry wieczór, Ryszard Gromadzki. Witam w kolejnym odcinku cyklu Telewizji Republika Ocalenie Ojczyzny. Gościem, jak zwykle zresztą, moim i Państwa jest pan redaktor Maciej Rosalak. Miesięcznik Historia do Rzeczy. Witam Cię serdecznie, Maćku. Zacznę od pewnie prowokacyjnego nieco pytania, ale wpisuje się ten dylemat albo pseudodylemat w treść tego, o czym będziemy dziś mówić. Czy były próby paktu Piłsudski-Lenin w czasie, w roku 1918-1919, próby takie negocjacyjne?
No, o ile wiem, to były raczej próby przypisania Piłsudskiemu chęć zawarcia jakiegoś paktu z Leninem, co sugerowało polsko-sowieckie stosunki przyjazne, a może nawet sojusznicze. Oczywiście nic takiego nie miało miejsca. Sytuacja w XIX roku, czyli 100 lat temu, była taka, że Polska znajdowała się sam na sam ze Wschodem. I z tym Wschodem, który był ogarnięty potworną wojną, zarówno domową, jak i nieustającym parciem bolszewików do zdobywania kolejnych ziem i zaprowadzania tam władzy sowieckiej. I teraz punktem wyjścia naszej dzisiejszej rozmowy to jest 13 grudnia, kiedy nastąpiło zerwanie rozmów 13 grudnia 1919 roku, 100 lat temu. Zerwanie rozmów polsko-bolszewickich w Mikaszewiczach. To jest takie miasteczko 100 kilometrów na wschód od Pińska, na Polesiu, gdzie rozmowy dotyczyły przerwania walk, zawarcia czegoś w rodzaju rozejmu.
Przypomnij, walk toczących się od lutego 1919 roku, czyli prawie rok działań wojennych mieliśmy już za sobą.
Tak, nawet można powiedzieć, że od początku stycznia, kiedy bolszewicy zaatakowali Wilno, ale jeżeli chodzi o połowę lutego, to masz rację, bo to wtedy była akcja Wisła, czyli pierwsza ofensywa bolszewicka zorganizowana z celem zdobycia Warszawy. To było już wtedy. Czyli wyglądało to po prostu na obronę przed nawałą bolszewicką, która była oczywiście wtedy łatwiejsza, bo jednak była ta wojna domowa, Było całkowite bezhołowie na ogromnych obszarach rosyjskich, więc Polacy mieli tutaj ułatwione zadanie, no ale przecież Polacy cóż mieli? No, budowali dopiero państwo, budowali armię i wiemy już...
Państwo w budowie. W dobrym tego znaczeniu tego terminu.
Właśnie. Także to były siły raczej niewielkie na ogromnych przestrzeniach, które starały się możliwie powstrzymać nieprzyjaciela, a zająć z kolei obszary, które tamten chciał zająć.
No z dobrym skutkiem te starania się dokonywały, no bo tak jak wspomniałeś tydzień temu, polskie wojska w 1919 roku osiągnęły na północnym wschodzie linię granicy Rzeczpospolitej sprzed drugiego rozbioru.
Tak. Do tego, jeżeli pozwolisz, dojdziemy trochę później, bo teraz powiedzmy sobie, jaka jest sytuacja z drugiej strony frontu. Otóż tam jest bodaj najpoważniejsza próba białych pokonania władzy bolszewickiej, pokonania zarówno w polu, jak i przejęcia władzy nad Rosją. Na czele stoi Iwan Denikin, generał rosyjski, który potrafił zebrać dość dużą armię ochotniczą sam, jak również doprowadzić do współdziałania innych oddziałów białogwardyjskich. I teraz wiosną 1919 roku on zdobywa duże obszary, na przykład Saratow, zdobywa również Donbas. Szykuje taką bazę wyjściową do uderzenia na Moskwę, którą przeprowadza w połowie 1919 roku z kilku kierunków. Mianowicie generał Wrangel, który stoi na czele armii kaukaskiej, idzie na Carycyn. Wówczas tak się nazywał, później Stalingrad, prawda?
Stalingrad, tak, nad Wołgą.
Z kolei dalej na zachód postępuje armia dońska. To znamy taki mniej więcej z Cichego Donu, prawda? Te wszystkie obrazy, jak ta armia dońska postępuje w kierunku tak generalnie na Woroneż, powiedzmy. Tuż obok postępuje armia ochotnicza, Majmajewski, taki generał carski, Polak prawdopodobnie z pochodzenia, tak, jest stoi na czele tej armii.
Polsko brzmiące nazwisko.
I są jeszcze oddziały, które zajmują Ukrainę, jak również ujście Dniepru.
Wydaje się, że położenie bolszewików jest krytyczne. Mogłoby być pewnie jeszcze bardziej krytyczne, gdyby do akcji zainicjowanej przez Denikina włączył się Piłsudski. Tak się nie stało.
No tak, ale oni oczywiście, znaczy Denikin bardzo tego chciał i toczyły się rozmowy w Taganrogu między wysłannikami na Ukrainie, tak, nad Czarnym Morzem, między wysłannikami Piłsudskiego a przedstawicielami Denikina w tej sprawie, ale one właściwie spełzały na niczym, dlatego że Denikin chciał, żeby Polacy zdobywali ziemię Właściwie dla niego, tak jak to profesor Nowak ładnie powiedział, chciał, żeby siłami polskimi zawieszać dwugłowe orły na polskich kresach wschodnich.
Na Ukrainie.
On w ogóle tego nie traktował jako polskie kresy wschodnie. To były zachodnie gubernie cesarza Imperium Rosyjskiego, które chciał odbudować.
Na taki układ Piłsudski nie mógł przystać, bo miał zupełnie rozbieżną wizję.
Ależ oczywiście, że tak. Poza tym on sądził, że poważnym przeciwnikiem jest Biała Gwardia, a nie Armia Czerwona. Uważał, że prędzej czy później ten cały eksperyment bolszewicki się skończy. Ale jednocześnie ma na karku sam bolszewików, a jednocześnie na froncie dzieją się rzeczy przedziwne, dlatego że Denikin rzeczywiście odnosi niebywałe sukcesy, ponieważ armia postępuje, taki korpus Mamontowa, kozacki, białogwardyjski wdarł się na tereny środkowej Rosji, okolice Orła, Woroneża, z tym, że postępował potwornie, bo ci jego kozacy rabowali. On nie zakładał żadnej władzy tam no, rosyjskiej, białogwardyjskiej. On po prostu rabował co się da, ścinał ludzi, tych, którzy mu się nie podobali, a reprezentowali ustrój sowiecki i postępował dalej. Także jego ten rajd właściwie więcej przyczynił szkody niż pożytku.
Przysporzył zwolenników bolszewikom de facto.
Niemniej trzeba powiedzieć, że między 20 a 30 września odniósł duże sukcesy, zajmując Orzeł i Kursk. A więc widzimy, to już jest rzeczywiście następne uderzenie
Moskwa musiała być naturalnym celem.
na stolicę rosyjską. Nigdy biali nie byli tak blisko zwycięstwa. A jednocześnie postępuje ofensywa polska, która właśnie 22 września dokładnie zajmuje Połock, czyli ten Połock, pod którym Batory przecież walczył ileś parę wieków wcześniej, więc to są niebywałe sukcesy też wojsk polskich.
Na północnym wschodzie, tak. Z wojskami Iwana Groźnego.
W Obieży jest ta Armia Czerwona i w tej sytuacji czerwoni proszą o rozmowy. I może...
I tu się pojawia hasło Mikaszewicza.
I tu się pojawia hasło Mikaszewicza, więc tylko wyjdźmy trochę dalej. Mianowicie Polacy właściwie wstrzymują ofensywę. I w związku z tym Armia Czerwona zaczyna odnosić tam sukcesy, zwłaszcza że Denikin nie potrafił zachęcić ludzi do wstępowania w jego szeregi, że ludność była zrażona postępowaniem wojsk białogwardyjskich, a jednocześnie czerwoni potrafili wcielić do wojska 100 tysięcy nowych żołnierzy i stworzyć pierwszą armię konną Budionnego, którą będziemy mieli wątpliwą przyjemność jeszcze się spotykać.
Już niebawem do czynienia. No ale to
I zaczynają oni odnosić sukcesy.
sytuacja się zmienia również, jak powiedziałeś, dzięki decyzji Piłsudskiego o wstrzymaniu ofensywy na froncie wschodnim. To na pewno pozwoliło bolszewikom przegrupować część sił z tego odcinka, przerzucić ich na front walki z Denikinem.
I teraz wracajmy do Mikaszewicz. Mianowicie mówi się o tym pakcie, dlatego że Piłsudski uznał, że już czas najwyższy przestać siłą rzeczy wspierać Denikina, bo inaczej będzie miał za chwileczkę Imperium Rosyjskie, a przecież odnowienie Imperium Rosyjskiego było o wiele groźniejsze niż Imperium Sowieckie w tym czasie, dlatego że alianci zachodni wspierali Białą Gwardię, a nie Czerwonych. I oni naciskali.
Więc zapewne nikt by nie kiwnął palcem w obronie niepodległości Polski.
Ależ oczywiście Polska by zeszła na plan dalszy, może nawet dostała się trzeciorzędną jakąś rolę.
W imię geostrategicznych jakichś racji.
I w rezultacie byśmy mieli jakieś, nie wiem, Księstwo Warszawskie znowu.
Stąd jakby to było podstawą negocjacji w Mikaszewiczach, takie kalkulacje strony Piłsudskiego.
Tak, a przy czym tutaj jest bardzo ciekawa dyspozycja, jaką dał kapitanowi Ignacemu Bernerowi oraz Kossakowskiemu, których wysłał na te rokowania z bolszewikami. Mianowicie, co im powiedział bezpośrednio. Nie, że to ma być oficjalne stanowisko, tylko instrukcja dla Bernera. Zarówno bolszewikom, jak i Denikinowi jedno jest do powiedzenia. Jesteśmy potęgą, a wyście trupy. Mówiąc inaczej, językiem żołnierskim. Dławcie się, bijcie się, nic mnie to nie obchodzi, o ile interesy Polski nie są zahaczone. A jeśli je gdzie zahaczycie, będę bił. Jeśli gdziekolwiek i kiedykolwiek was nie biję, to nie dlatego, że wy nie chcecie, ale dlatego, że ja nie chcę. Lekceważę, pogardzam wami. Jesteście pogrążeni w rękach Żydów i junkrów niemieckich. Nie wierzę wam, waszemu gatunkowi ludzkiemu. O jakichkolwiek wtedy stosunkach dyplomatycznych mowy być nie może, bo ich warunkiem podstawowym jest wiara i dyskrecja. A wy nie zasługujecie ani na jedno, a nie znacie drugiego. Zdradzacie cywilizację, własny kraj i jeden drugiego.
Cóż za przenikliwa diagnoza, chciałoby się powiedzieć.
Natomiast oficjalnie on postawił następujące warunki. Żeby władza bolszewicka uznała rząd Ukraińskiej Republiki Ludowej Semena Petlury, czyli ewentualnego sojusznika na wschodzie, jakiego widział Piłsudski, i żeby jednocześnie zaprzestała agitacji komunistycznej w Wojsku Polskim.
Petlury.
Na to Lenin ani na jedno, ani na drugie się nie mógł zgodzić, bo Ukraina, jak wiadomo, zawsze dla imperium moskiewskiego była warunkiem sine qua non istnienia w ogóle imperium.
No, perła w koronie, mówi się. Tak.
Więc zakomunikowano mu natomiast inny przekaz i to jest właśnie powód do tego, że się mówi o pakcie. Mianowicie brzmiał: naczelnik państwa raz jeszcze podkreśla, że wojować z Sowietami nie chce, jeżeli zaś rząd sowiecki chce z Polską wojować, to rękawice tę podejmie. Ale ponieważ Moskwa odmówiła, prawda, przyjęcia tych warunków dotyczących Ukrainy, jak również zaprzestania agitacji komunistycznej, to właściwie rozmowy skończyły się na niczym. To zerwanie rozmów w Mikaszewiczach.
Czy to było tak gra na czas z obydwu stron, można powiedzieć.
Tak, ale komunikat poszedł do Lenina. Możesz sobie robić z Denikinem póki co, co chcesz.
Tak.
No
Uzyskał carte blanche przywódca bolszewików.
i on to wykorzystał, dlatego że z końcem listopada Denikin poniósł klęskę, taką wielką klęskę pod Woroneżem przede wszystkim. I przestał być zakroczeniem.
Przestał być zagrożeniem, realnym zagrożeniem dla bolszewików.
Sam się zresztą zniechęcił, widząc, że jego wysiłki, że lud rosyjski nie stanął w obronie, prawda, najjaśniejszego pana, którego on chciał przywrócić na tron.
Sytuacja się zmieniła. Stało się jasne po rozgromieniu Denikina, że teraz kulminacja nastąpi na linii państwo sowieckie, bolszewicy, odradzająca się Rzeczpospolita. Nie było innego scenariusza.
No i rychło to nastąpiło, dlatego że bolszewicy oczywiście zaczęli przerzucać wojska na swój front zachodni, czyli na nasz wschodni, i w rezultacie stanęło kilkaset tysięcy ludzi pod bronią bolszewików na naszych kresach i wiadomo było, że konfrontacja jest tylko kwestią czasu.
Kwestią czasu.
Ale w międzyczasie jest to, o czym mówiłeś na początku, że pod koniec 1919 roku, a więc 100 lat temu, armia polska wzrosła aż do 600 tysięcy ludzi. I były to wojska, no, w dużej mierze wymagające szkolenia, niedoszkolone, niedożywione zresztą, niedoubrane, że tak się wyrażę. Ale mimo wszystko trzon był bardzo dobry, bo trzon był oficerów, oficerów legionowych również, prawda, i w ogóle wojska te dywizje dwie legionowe, które były cały czas w Wojsku Polskim, to były doborowe, uderzeniowe dywizje.
Błękitna Armia, pułki wielkopolskie. Tak. Doborowe. Żołnierz ideowy otrzaskany w boju.
A jednocześnie mamy te wojska wielkopolskie właśnie i mamy błękitną armię Hallera, czyli wyćwiczone, prawdziwe wojska.
Z takimi wojakami można było z bolszewikami wziąć się za bary.
Tak. No i niedługo dojdziemy do tego, jak ta rozgrywka się zaczęła, co się zdarzyło nad Dźwiną dokładnie na początku następnego roku. Czyli kończy się te 100 lat, a potem wejdziemy w rok
20.
1920.
Po drodze będziemy jeszcze powstanie wielkopolskie. No i oczywiście trzeba tutaj zauważyć, co się dzieje, jeżeli chodzi o bolszewizm z polską komuną, ale to w następnym odcinku.
Tak, już myślę, że tych wszystkich z Państwa, których interesują zagadnienia związane z wydarzeniami, które rozgrywały się na przestrzeni lat 1918-1920, Maćku, skutecznie zachęciłeś, mam nadzieję. Dziękuję Ci za dzisiaj, za dzisiejszą opowieść. Maciej Rosala, Ryszard Gromadzki. Do zobaczenia za tydzień.
Do widzenia.